Okej, ten długi weekend filmowy, bo naprawdę kilka premier mamy, ważnych, mniej ważnych i jest też Patryk Vega. Zaczynamy filmem, który może w Polsce troszeczkę mniej kontrowersji wzbudzi, albo przynajmniej jest mniej aktualny dla nas, bo mówimy o sytuacji prawdziwej ze Stanów sprzed 50 lat. Można powiedzieć, że taki ich gierek, nie no dobra, to zupełnie o czym innym, ale no właśnie, wreszcie trafił do naszych kin z półrocznym opóźnieniem. The Eyes of Tammy Faye, czyli Oczy Tammy Faye. To dramat biograficzny w reżyserii Michaela Showaltera, który opowiada nam historię tytułowej Tammy Faye, granej tutaj przez Jessica Chastain oraz jej męża Jima Bakera, granego przez Andrew Garfielda, którzy w latach 70. i 80. ubiegłego stulecia dorobili się niesamowitego sukcesu jako telewizyjni ewangeliści, którzy szerzą Słowo Boże i było też dużo afer. <laughs> I hej, ja oczywiście nic o nich nie wiedziałem, bo nie wychowałem się w latach 70. w Stanach, oglądając religijną telewizję, ale powiedzmy, że jest to już na starcie ciekawy temat o ludziach, którzy doszli do ogromnego sukcesu. Na nasze podwórko możemy sobie przenieść wszystkie afery i, jakby to powiedzieć, całą sytuację, wiecie, ojciec Rydzyk, pieniądze i tak dalej, nowe Bentleye. No wiecie, w sensie my też to znamy, cały świat to zna. Tylko tutaj ten film pokazuje nam historię konkretnej dwójki ludzi, która przy okazji bardzo mocno wykorzystywała telewizję do tego, co robiła i też widzimy ich od strony prywatnej, a przynajmniej no tak jest napisany scenariusz, że jesteśmy z nimi na zasadzie jak się poznali, praktycznie od dziecka. No z nią, ale wiecie, prawie całe życie była z nim, więc teoretycznie widzimy świat też od kuchni, co zazwyczaj jest ciekawe. No i muszę wam powiedzieć, że średnio mi się podobało, to znaczy ten cały Michael Showalter, widziałem jego film Big Sick, nie wiem czy kojarzycie, ale tam parę lat temu wyszedł, o historii Kumaila Nanjianiego, gdzie gra siebie. No, spoko komedyjka romantyczna. I generalnie ten film uważam, że jest całkiem nieźle wyreżyserowany, a jego w ogóle najlepszym punktem są zdjęcia. Muszę powiedzieć, że zdjęcia są sztos i do zdjęć musimy dołączyć scenografię i kostiumy, ponieważ naprawdę tutaj i jaką oni uzyskują kolorystykę, to jak świetnie wygląda obraz, to jak świetnie wszystko jest oświetlone, ale także no właśnie te lokacje, te stroje, mówimy o latach 70., 80., chociaż skaczemy i od 50. w pewnym momencie do 90., więc wiecie, widać, że tutaj na produkcję poszedł hajs, nie zdziwię się, jak będą jakieś nominacje do Oscarów i tym podobne rzeczy, no bo jakby wiecie, technicznie to jest kolejny taki film, który po House of Gucci, <laughs> oczywiście takie nawiązania, tak jakby ci filmowcy się umawiali, że dobra, ja zrobię House of Gucci, a miesiąc później ty coś innego, ale <laughs> ostatnio ciągle mam takie jakieś wrażenie, że te filmy co tydzień są jakoś połączone. Czy to spisek? Nie, przypadek, ale Jest coś w tym, że trochę tak jak House of Gucci, ten film świetnie wygląda, ale mam z nim pewne problemy takie stricte fabularne, to znaczy jest to film biograficzny, więc wiadomo, że nie będzie tu kosmitów i lotów na księżyc, ani nie wiadomo jakich fajerwerków, tylko generalnie prawdziwa historia, ale wszyscy wiemy, że rzeczywistość jest częściej ciekawsza niż fikcja i niektóre scenariusze, jakie napisało życie, chociażby właśnie takich ludzi, potrafią być fascynujące. Natomiast ten, jak dla mnie, po obejrzeniu tego filmu, był średnio fascynujący. To znaczy, to, co byłoby najciekawsze w historii tej dwójki ludzi, tej tytułowej Tammy Faye, jak dla mnie, nie ma tego w filmie. Ponieważ no to, że są jacyś ludzie, czy religijni, czy niereligijni, to już jest w ogóle, wiecie, abstrahując od tego, ale są ludzie, którzy dorabiają się w jakiś tam sposób fortuny, a przy tym są, nie wiem, hipokrytami, czy wiecie, no jestem panem wielkim politykiem w garniaku, a potem wychodzi afera, jak coś gadał na podsłuchu. No wiecie, nic nowego dla nas, no nie? Jest <laughs> to wręcz codzienność w świecie celebrytów, w świecie polityków i tak dalej. Więc ta historia nie jest jakoś hiper niesamowicie ciekawa sama w sobie, że żeby się dorobić, musieli troszeczkę tam, no wiecie, musieli traktować wiarę jako biznes. I z drugiej strony, jak widzimy ich, i to powinno być najciekawsze, prywatnie, czyli na przykład jak we dwoje rozmawiają ze sobą, to małżeństwo, to film niestety traktuje te sceny, może tak było w rzeczywistości w sumie, nie wiem, nie byłem przy tym, ale film traktuje te sceny i ich rozmawiających na przykład samych ze sobą nawzajem, bez kamer i podsłuchów, mniej więcej, że wychodzi na to, że gadali tak samo jak na zewnątrz i są jakieś takie zalążki, są takie momenty, gdzie sobie myślałem, to jest ciekawe, gdy na przykład, wiecie, to są ludzie, którzy wszystko usprawiedliwiają tym, że Bóg im tak kazał i na zasadzie, że o mój Boże, dostałem znak od Boga, musimy się zająć tym telewizyjnym programem, takie sraty taty. <laughs> Ale najbardziej się uśmiałem i to takie właśnie są ciekawe momenty, jak byli sam na sam, zaczęli się kłócić, znaczy no jako małżeństwo mieli jakąś tam powiedzmy sprzeczkę i ona chciała na przykład wywrzeć na nim presję, żeby on też ją wziął do tej telewizji, więc mówiła, że o mi Bóg powiedział, czy tam Jezus powiedział, że muszę kontynuować jego słowo nieść poprzez telewizję razem z tobą, a on tam na zasadzie coś swojego i mówię tak, <laughs> czyli nawet siebie, nawet sobie wciskają kity. I tu pojawia się pytanie, na ile w to wierzą, że Bóg im coś powiedział, no nie? I to są takie dosyć poważne tematy, wiecie, na ile na przykład ktoś rzeczywiście w to wierzy, kto przy okazji zbija na tym hajs, to jest takie, dochodzimy tutaj do takiego sedna, tej takiej gry o tron zakulisowego, jak już kurtyna opadła, nikt nas nie słyszy, nie widzi, jacy jesteśmy. I dosyć tutaj ten film pokazuje, że to tak miałko, tak na zasadzie, tak jakbyśmy oglądali grę o tron, wszyscy poddani się rozeszli, a Tywin Lannister z Tyrionem gadali wciąż oficjalnym językiem, wiecie, dwuznaczności i tak, zależy nam na poddanych Tyrionie, więc idź ich zaszlachtuj. Więc trochę brakowało mi smaczków tej historii, brakowało mi prawdziwego poznania tych ludzi ponad ich W sensie ten film traktuje te dwie osoby jak takie trochę karykaturki, które wszędzie i zawsze zachowują się tak samo. Trochę jakieś te takie mało warstw. Przy takich historiach najciekawsze jest właśnie odzieranie ludzi z warstw, odnajdywanie ich prawdziwych motywacji, wiecie, właśnie jakiejś tam wewnętrznej hipokryzji. No, generalnie to, jak skomplikowane są takie osoby, jest ciekawe, a nie, że to jest po prostu haha, jestem do końca wierząca w dzień i w nocy, a przy okazji się dorabiam i sobie to usprawiedliwiam jakoś tam, no nie? Tak trochę, ten film się wydaje strasznie płytki. Jest tak piękny i głęboki wizualnie, a tak płytki już jeśli chodzi o treść. I jeśli druga sprawa, która jakby dla mnie ten film trochę gniecie, trochę tak czujemy po prostu, ja sobie zawsze wyobrażam ten film ma taki ciężar na plecach. To jest ciężar tego szablonu. To jest szablonu historii, która leci przez ileś lat. I muszę powiedzieć, że było to ciekawiej opowiedziane niż wspomniany House of Gucci, jak dla mnie. Bo wiem, że wielu osobom House of Gucci się bardzo podobał, wielu nie. Hej, dla mnie był po prostu jakby pięknie wyglądał, ale był dosyć nudnawy i ta historia mnie... To jak ta historia była pokazana, jej narracja, sposób opowiadania wielu lat mi się nie podobał za bardzo. Mógł być o wiele lepszy moim zdaniem. I tutaj mamy to samo, tylko troszkę lepiej, ale ten szablon niestety sprowadza na ten film takie szarańcze, takie plagi. Jak chociażby to, że mamy od sceny do sceny taki, jakby to powiedzieć, takie najlepsze kawałki. To jest taka lista highlightów czyjegoś życia, nie? I to daje taką sztuczność. I jest bardzo ciężko przeskoczyć, gdy oglądamy filmy biograficzne i na przykład trzeba pokazać 20 lat, mamy na to 2 godziny. No bo wiadomo, że musimy wybrać jakieś poszczególne sceny. Kluczowy moment, jak wymyślili coś. Kluczowy moment, jak się poznali wcześniej. Kluczowy moment, jak była jakaś afera. Kluczowy, takie... Ale to czuć. Nie czuć jakiejś takiej prawdziwości w tej historii, tylko czujemy, przynajmniej ja czułem oglądając, że dostajemy pokaz najlepszych momentów. Taki highlight kariery piłkarza. W tym meczu zagrał, w tym meczu miał kontuzję, w tym nie trafił karnego. Takie, no okej, ale nie powoduje to, żebym ja lepiej czuł, poznał tych bohaterów, bo nagle mamy jakieś przeskoki w czasie, nagle mamy takie, wiecie, na zasadzie brak kontekstu, kim jest kto, co, ale 5 lat później ona zrobiła coś, takie, no nie wiem, mnie to osobiście gubi. Ja bym zamiast poznawać takie najlepsze nagłówki gazet o tych ludziach, bo to mogę sobie zrobić nie oglądając tego filmu, ja bym wolał się skupić na aspekcie psychologicznym na przykład tej postaci, no nie? Bo to jest ciekawe, co taka osoba sobie myśli, nie? Jak motywuje sama siebie, swoje działania, jak postrzega świat i rzeczywistość z jej dziwnych, karykaturalnych, przerysowanych makijażem oczu, nie? No i ten film właśnie tutaj niestety zawodzi, jeśli chodzi o aktorów i make-up. Jessica Chastain uważam robi świetną robotę i Andrew Garfield zresztą też, ale tutaj może to będzie niepopularna opinia, bo wydaje mi się, że większość recenzji powie, że wow, ale role i tak dalej, ale muszę powiedzieć, że cały czas widziałem Jessica Chastain w make-upie, w makijażu i Andrew Garfielda. I jeśli chodzi o Garfielda, to moim zdaniem popełnili błąd, chcąc sprawić, żeby wyglądał jak najbardziej ten oryginalny Baker wyglądał.
Zrobili to samo, co moim zdaniem przesadzili troszeczkę z tym, z Malikiem, jak grał Freddiego, nie? Czyli Freddy miał mega wystające zęby, wszyscy to wiedzą, ale dali tamtemu takie, że dla mnie tak przesadzili o 20% i wygląda komicznie. I tu mamy to samo, te policzki jego. Gdy Andrew Garfield robi się starszy, gdy namija 20 lat, odkąd go poznaliśmy i jest w starszym make-upie trochę, okej. W sensie możemy troszeczkę mu jakieś tam policzki dorobić, ale jak się poznali, jak byli młodzi, mieli tam, nie wiem, po 20 lat czy ileś i on już ma jakieś takie sztuczne policzki, to ja mówię, oni wyglądają jak takie dwie karykatury. Oni wyglądają, jakbyśmy oglądali jakiś, nie wiem, South Park albo jakąkolwiek animację, bajkę, która w charakterystyczny sposób rysuje ludzi, na przykład, nie wiem, jakieś anime, że mają wielkie oczy i oni jak obok siebie w tych początkowych scenach rozmawiają, to ja tak patrzę, no widzę dwie osoby karykaturalnie wyglądające w make-upach, nie? Nawet jeśli ten oryginalny ziomek miał taką mordę z takimi policzkami, no wiecie, no może miał, ale on z tym wyglądał naturalnie, bo to była jego naturalna twarz, a tutaj po prostu widziałem make-up. Jessica Chastain wygląda już totalnie jak karykatura, z drugiej strony tamta Tammy Faye, która już nie żyje, też tak wyglądała, w sensie też sama w sobie była znana z tego, jak absurdalny i surrealistyczny wręcz, taki przerysowany i totalnie nietrafiony był jej makijaż i wystarczy sobie popatrzeć na te stare zdjęcia, jeszcze dodatkowo dołączając do tego fryzury, jej dziwny głos, te lata i ubiór, nie? To nie zmienia faktu, że cały czas widziałem na ekranie bardzo dobrze grających aktorów w make-upie, nie? I to tak, znowu, to trochę tak zaburza dla mnie, wiecie, żebym się wkręcił jakoś emocjonalnie i w historię, tak. Ten film się wydaje taki sterylny, świetne scenografie, świetne zdjęcia, dużo pieniędzy rzuconych w to wszystko, świetni aktorzy, którzy płaczą na zawołanie, ale w ogóle nie czułem emocji, duszy, zaangażowania, tak, nie, wiecie, o co mi chodzi, tak technicznie sztosiwo, ale emocjonalnie mnie to w ogóle nie ruszyło przez cały film, więc gdzieś, wiecie, na zasadzie musicie sobie sami obejrzeć, jak zawsze powiem, ale ja gdzieś tutaj moja ocena padnie gdzieś tak pomiędzy. To znaczy oczy Tammy Faye dostaną ode mnie piąteczkę, i tak jak chyba już więcej nie muszę mówić, no technicznie naprawdę, naprawdę dobry film. Trochę szkoda, że film marnuje Vincenta D'Onofrio, który tam się pojawia jako taka bardzo charakterystyczna postać, taki ich ojciec Rydzyk powiedzmy, no znowu uproszczenie na nasze te, ale taką charakterystyczną postacią jest, ale bardzo drugoplanową, tam w trzech scenach na krzyż, w zasadzie to widać, że go tam, nie wiem, kręcili z nim tydzień, zapłacili mu i poszedł i trochę gra Vincenta D'Onofrio, trochę tak, to nie wiem, na ile mogę się jego czepiać, na ile tego filmu, ale uważam, że to jest fenomenalny aktor i szkoda mi go. Szkoda mi go w takim, wiecie, że tam przyszedł na 5 minut, nie? No w każdym razie ogólnie film do obejrzenia, w ogóle muszę powiedzieć, że kolory, jakie to uzyskali, i scenografię, i jeśli chodzi o zdjęcia, przypomniało mi trochę Emmę, nie wiem, czy pamiętacie Emmę, historyczny film, też świetne, świetne rekwizyty, scenografie, kostiumy. I tutaj też mówię, no technicznie sztosiwo, naprawdę, naprawdę. Dużo, dużo lepiej niż na przykład ten Gierek nasz wspomniany, powiedzmy, nie? Abstrahując. Dobra, <laughs> czekam na wasze opinie. Czy oglądaliście, czy zamierzacie, co o tym sądzicie? Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.